Nie wiem, czy lubicie czytać powieści obyczajowe z historią w tle. Ja uwielbiam, bo dzięki temu mogę poznać życie ludzi sprzed lat. Być może to stało się właśnie inspiracją do tego, żebym napisała powieść osadzoną w czasie II wojny światowej. Może to nie był łatwy okres dla nas, ale nigdy nie warto o nim zapominać. Ludzie, którzy oddali za nas życie, zasługują na to, żeby o nich pamiętać. Taka właśnie była moja bohaterka Laura, która jest młodą dziewczyną. Marzy o tym, żeby mieć rodzinę, żeby być kochaną, żeby spełniać swoje marzenia. Chce być nauczycielką, chce uczyć polskie dzieci. Wojna, która wybucha w 1939 roku, pozbawia ją tej możliwości. O tym i o jej przygodach przeczytacie już niebawem, bo 16 marca. Zapraszam.